Cześć. Witam Cię w kolejnym odcinku podcastu Podświadomość w Praktyce i w kolejnym odcinku z serii Podróże poza horyzont zdarzeń. A teraz wyobraź sobie, że stoisz w ogromnej bibliotece. Półki ciągną się bez końca. A na nich stoją księgi. Grube, ciężkie. Każda z nich to jest historia jednego życia. Twojego życia. Nie tylko tego, które teraz pamiętasz, ale także tych, które już przeżyłeś albo przeżyłaś. I tych, które dopiero czekają na zapisanie. I progresja do przyszłych wcieleń jest właśnie takim wejściem do tej biblioteki. Nie po to, żeby wiedzieć dokładnie, co się stanie, ale po to, aby zajrzeć w potencjał, w możliwości, w lekcje. I dlaczego akurat przyszłe wcielenia? Kiedy słyszysz słowo reinkarnacja, to możesz poczuć różne rzeczy. Dla jednych to będzie duchowa prawda, dla innych kompletna bzdura, a dla jeszcze innych po prostu metafora. Ale niezależnie od przekonań, warto pamiętać o jednym. Twoja podświadomość nie odróżnia prawdy od fikcji. I teraz, jeśli pozwolisz jej pokazać ci obraz przyszłego wcielenia, to ona zrobi to w taki sposób, który najczęściej będzie dla ciebie terapeutyczny. Może pokazać ci życie, w którym nauczysz się odwagi. Może pokazać ci życie, w którym doświadczysz spokoju, którego teraz ci brakuje. A może takie, w którym poczujesz moc tworzenia i sprawczości. I warto pamiętać, że to nie jest przepowiednia. To jest taki język twojej jaźni, twojej podświadomości, która mówi: zobacz, jakie jeszcze możesz mieć możliwości. Zobacz, czego twoja istota chce cię nauczyć. Dlatego wyobraź sobie, że przenosisz się do przyszłego wcielenia, tutaj, na Ziemi. Nie w odległe galaktyki, nie w inne wymiary, ale tutaj, na tej samej planecie, w świecie, który być może będzie podobny do dzisiejszego, a być może zupełnie inny. I możesz zobaczyć siebie jako kobietę albo mężczyznę. Możesz żyć w zupełnie innym kraju, w innej kulturze, w innych religiach. Możesz być kimś, kto ma zupełnie inne doświadczenia niż teraz. Ale cokolwiek zobaczysz, to będzie to lekcja, która ma znaczenie dla ciebie dzisiaj. I teraz, dlaczego takie doświadczenia działają terapeutycznie? Dlatego, że nagle przestajesz być uwięziony albo uwięziona w jednym życiu. Zaczynasz czuć, że jesteś częścią większej historii. I to daje kilka rzeczy. Po pierwsze, perspektywę. Problemy, które teraz wydają ci się ogromne, mogą okazać się tylko fragmentem większej lekcji.
Po drugie, spokój. Zrozumienie, że masz czas, że nic nie jest stracone. Że jeśli nie nauczysz się tego teraz, to możesz nauczyć się później. Po trzecie, motywację, bo jeśli widzisz, że w przyszłym wcieleniu rozwijasz jakąś cechę, to przecież możesz zacząć ją rozwijać już dziś. I to jest tak, jakbyś spojrzał albo spojrzała na swoje życie z wyższej perspektywy. Nie jako zamkniętą całość, ale jako etap drogi. I kiedyś zdarzyło mi się, że podczas sesji progresji klient zobaczył siebie jako osobę żyjącą w przyszłym wcieleniu na Ziemi. Kobietę. Była zielarką, uzdrowicielką i mieszkała sobie w małej wiosce, do której ludzie przychodzili po pomoc. I na pierwszy rzut oka to się wydawało takie zwykłe, proste życie. Natomiast dla tego człowieka, który w obecnym wcieleniu, teraz, tutaj, zmagał się z poczuciem, że jego praca nie ma sensu, to był przełom. I później jak rozmawialiśmy, to on powiedział: zrozumiałem, że niezależnie od formy zawsze będę chciał pomagać. I w tym wcieleniu może zrobię to inaczej, ale to, że już to widziałem, dało mi spokój i poczułem, że jestem na swojej drodze. I to właśnie o to chodzi, bo niektóre wizje tych przyszłych wcieleń bywają symboliczne. Ktoś widzi siebie jako wojownika i nagle rozumie, że może nauczyć się odwagi. Ktoś widzi siebie jako artystę i odkrywa, że w tym życiu powinien pozwolić sobie na twórczość. A ktoś inny może zobaczyć siebie jako nauczyciela i zrozumieć, że jego rolą jest przekazywanie wiedzy. I teraz pytanie, czy to naprawdę wydarzy się w przyszłości? Może tak, może nie. Ale najważniejsze jest to, że ten obraz ma moc terapeutyczną tutaj, teraz. Wyobraź sobie, że twoja dusza to malarz, który ma nieskończoną paletę kolorów. I każde wcielenie to będzie inny obraz, inny styl, inna lekcja. W jednym życiu uczysz się miłości, w innym siły, a w kolejnym pokory albo twórczości. I patrząc na to z tej perspektywy, możesz poczuć, że to, czego doświadczasz teraz, też ma sens. Nawet jeśli czasami jest trudne. Nawet jeśli nie jesteś w stanie zrozumieć teraz tego w pełni. Jest jeszcze jeden wymiar progresji do przyszłych wcieleń na Ziemi. Kiedy widzisz przyszłe wcielenie, to możesz zobaczyć też przyszły świat. Możesz zobaczyć, jak zmieni się planeta, jak będą wyglądały miasta, jak będą wyglądały relacje między ludźmi. Czy świat będzie pełen technologii, a może raczej wróci do natury.
I to jest coś, co daje niezwykłą perspektywę. Zaczynasz czuć, że jesteś częścią nie tylko swojej osobistej historii, ale też historii całej ludzkości. Właśnie dlatego progresja do przyszłości jest taka silna, bo łączy osobiste doświadczenie z czymś większym. I to daje ci poczucie, że nie jesteś sam albo sama, że jesteś częścią procesu, który trwa ponad jedno życie, że nieustannie się uczysz, rozwijasz i doświadczasz. A to, co widzisz, co zobaczysz, może stać się inspiracją, aby żyć lepiej, pełniej, ale tu i teraz. I dzisiaj wyruszyliśmy trochę w podróż w przyszłe wcielenia na Ziemi. Zobaczyliście, że wizje nie muszą być dosłownymi przepowiedniami. Mogą być metaforami, lekcjami, obrazami, które twoja podświadomość tworzy po to, aby ci pomóc. Dlatego niezależnie od tego, ile masz wcieleń, to właśnie dzisiejszy dzień jest miejscem, w którym możesz coś zmienić. A jeśli zobaczysz, kim możesz być w przyszłości, to łatwiej ci będzie odważyć się na krok w teraźniejszości. Ja dziękuję za to, że byłeś albo byłaś ze mną w tym odcinku i zapraszam na kolejny odcinek podcastu Podświadomość w Praktyce. Dzięki wielkie. Cześć.